Raz. Witam na kolejnym live'ie w tym roku. Tym razem chciałem tu życzyć wszystkim zdrowych, radosnych, pogodnych świąt, kolegom po fachu sukcesów w pracy i życiu prywatnym, jak najmniej sytuacji ku przestrodze, żeby w końcu się kryzys skończył i żeby coś ta budowlanka ruszyła, no bo teraz czasy są jakie są. Inwestorom, potencjalnym klientom życzę, żeby się udało zrealizować marzenia o własnych czterech ścianach bez konieczności robienia dwukrotnie czy trzykrotnie tych samych prac i niepotrzebnego tym sposobem wydawania pieniędzy, i aby się udało trafiać za każdym razem na dobrych fachowców. To tyle, jeśli chodzi o takie kwestie związane z życzeniami. Też została podjęta decyzja, żeby zakupić urządzenie do monitoringu parametrów zasilania. Mam tutaj na myśli analizator z firmy F&F. Tu nie chodzi o takie pomiary związane z doborem baterii, kondensatorów, kontrolę jakości energii elektrycznej, ale chodzi o zrealizowanie cyklu filmów związanych właśnie tu z mocą czynną, bierną. I będę chciał pokazać nie tylko dla silników elektrycznych, ale także dla urządzeń używanych w gospodarstwie domowym, jak wygląda sprawa mocy biernej. Będzie oprócz kontynuacji cyklu o silnikach elektrycznych powrót do tematów związanych z fotowoltaiką, tylko będę musiał się jeszcze z wypożyczeniem miernika dogadać, bo trzeba jeden film nagrać od nowa. No i zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. No to, że filmów nie ma, to nie ma dlatego, że trzeba wszystko samemu niestety przygotować, żeby można było filmy zrealizować. Będzie też temat o bezpieczeństwach maszyn, tutaj z naciskiem na gospodarstwa, no bo jak wiadomo, dużo osób też wykonuje różne rzeczy we własnym zakresie. No i będę tutaj chciał, używając rekwizytów, pokazać, jakie mogą być skutki pozornego zaoszczędzenia, na przykład na osłonach. Tak więc to by było tyle. Widzimy się już po świętach wielkanocnych.